I co, zajechałyśmy do Ramsvikslandet. Jest tutaj kilka parkingów po drodze. My jesteśmy obecnie, patrząc na mapkę, w tym miejscu. Są różne trasy, tak jak widać. Niebieska dookoła. Można sobie wziąć mapkę stąd. Ulotkę. I właśnie są oznaczone trasy. Niebieska ma 14,5 km, biała 4 km, czerwona 1,8, żółta 8,2. Także każdy może wybrać, dobrać pod siebie trasę. Ja myślę, że my zaczniemy, pójdziemy sobie zobaczyć ten punkcik tutaj, a później zobaczymy.
Parę metrów od parkingu i już fajne miejsce na grilla, czy tam jakiś mały lunchik. Willkommen.
Ja nie wiem, co mnie pokusiło dzisiaj na te klapki. Już żałuję, bo już mi się nóżki zapiekają.
Zastanawiamy się, jak te samochody tu wjechały. Jednak nie.
Nie, nie, te buciki się nadają na spacerek w promenadzie, po jakieś miasteczko, gdzie idziemy na lody. Co robimy tak rzadziej niż... Ale w teren to klapki Ziska tylko. Kochani, naprawdę, ludzie, nie idzie. Idę do samochodu, teraz przebrać na klapki Ziska. Zatrzymałyśmy się teraz na chwilę, żeby spojrzeć na mapę. Na chwilę obecną z naszego parkingu doszłyśmy sobie tutaj, ten odcinek, hej, hej.
Hej.
Ale stwierdzamy, że tutaj za bardzo już nas nic nie interesuje, więc odbijamy do parkingu po laczki Ziska, między innymi. Pójdziemy sobie tutaj kawałek tą niebieską, zrobimy całą białą, bo tutaj jest dużo różnych punktów do zobaczenia. I wrócimy sobie później tutaj tą pomarańczową Tak, z pomarańczową z powrotem na parking. Tutaj. Już taki jest plan. Ruszamy.
A ci jak zwykle nie poszli po szlaku i trzeba akcję ratowniczą im robić. O, siedzą gdzieś, kurde. Tam.
Tych klapeczek nie polecam na te skałki, bo jak jest po skosie, o to mi o, noga mi wyjeżdża. A trochę po skosie jest. Dlatego trzeba brać klapki Ziska. Oh my goodness. Ląd. Juhu. O kurwa.
O, chciałam zerwać jakiegoś kwiata dla królewny. Jakiegoś, jak to się nazywa, nenufar czy co. A tu klap i panie wlazłam w gry. Plan był taki, żeby spróbować tej wody, czy jest słona, czy jest słodka.
No, a nie myć buta z gówna.
A nie myć buta z gówna. Ja pitole ty. Ale ty, tu musimy, kurde, trisa kupić.
No. Co, słona czy słodka ta woda?
Teraz spróbuję z drugiej strony. Słodka.
Tak?
Śmietankowa, po prostu pyszna.
Nie czekoladowa?
Z nutką czekolady.
O. Za parę kroków mamy parking.
No takie jedno gówno na całej trasy i akurat ja musiałam
Szczęściara. Jednak zmiana planu. Uciekamy teraz, jesteśmy już przy naszym parkingu i będziemy się kierować na ten parking. Tutaj sobie staniemy i zrobimy sobie białą trasę. Dla zainteresowanych, żeby spędzić trochę czasu na plaży, to też mijamy ją właśnie po drodze na ten drugi parking.
Tak właśnie rozmawiamy, że tutaj co chwila to jakieś piękne miejsce, gdzie człowiek nie przystanie, to może sobie zrobić jakiegoś grilla, posiedzieć. O, albo nic.
I na tym parkingu w ogóle jest też to fajne, że są toalety. I ja jeszcze dokładnie powiem Wam, gdzie jesteśmy. I tutaj już niedaleko stąd jest ta plaża, co przed chwilą mijałyśmy. I to jest, jeżeli mamy tutaj ten Ramsvik Landet. Dobra, prawie że całą mapkę. To my jesteśmy tutaj na samej górze. To jest ten Tongevik parking.
Mhm.
I pokaż, jak jest pięknie.
Jest pięknie.
Czy tu od Janie Pawla?
No, kawcia już zalana, jeszcze mleczko się grzeje.
Okej.
Jak widoczki?
O,
Pięknie.
pięknie.
Ech, fajnie, że jeszcze godzinka jest taka świeża, bo już przez chwilę myślałam, że jest 15:30, ale jest dopiero 13:30, więc... Odpoczywaj, Pris, nabieraj sił. Kolejna wycieczka przed nami. 4 kilometry. Na wprost niebieska długa trasa, a my odbijamy sobie na białą, czyli tą krótszą 4-kilometrową. Na razie mamy taki odcinek fajny, malowniczy, z fajnymi domkami, stugami. Przyjemny. I w sumie ta trasa chyba będzie coś w takim klimacie. Nie będzie za dużo jakichś przeszkód. Zdecydowanie łatwiejsza niż ta, na której byłyśmy. A, no i jeszcze ważne, co ja królewna zmieniła w końcu obuwie. <laughs> Teraz to ja mogę znowu podbijać świat w moich klapkach Ziska.
Tutaj? Że tędy?
O nie, nie.
Czy tu?
Co to jest, że oznaczenie, że to jest biała trasa?
Skrót!
Co jest? Czy znowu się zgubiłyśmy? On już jest zmęczony. On już się nachodził po takich kamieniach. Już go nóżki troszkę bolą, tego pancie go trochę ponosi.
Żebym znowu w błotko nie wpadła, jak te przedtem w gówienko.
I to wygląda jak kryształ górski.
Coś ty?
No zobacz. Taki biały coś. Nie. Kto wie, jak się nazywa? Kto wie, jak się nazywa taki biały kamień wyglądający jak kryształ, tylko bardziej biały niż krystaliczny? Pięknie, nie?
Ha?
Pięknie. Można iść, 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 iść. A tam jakie te bloczki, czy one się tak same oddzieliły, czy oni je tak obcięli? Równo. Normalnie jak kawałki ciasta, albo nie wiem czego.
Wouldn't lie to you, doesn't matter what I do. She's got a hold on me. She knows how to drive a truck, but she lets me pick her up when we're going dancing. My heart stops beating when my headlight's shining on her. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing with me. She's so damn out of my league. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes. And I'm feeling like midnight's getting closer, and I just wanna hold her in my arms till the sun comes up. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl.
No, wygląda jak wyschnięta rzeka. Kurwa, trochę tu dziury. Bo to jest taka mała przepaść, kurna. No, ciężko tu w niektórych miejscach by było bez tych schodków. Schodków, kładków.
O, po takim odcinku na skałach rozpalonych teraz mamy cień i lasek.
Fajnie, nie? Przez ten lasek.
No. Au.
No i po tej pięknej wędrówce przez taki chłodny lasek znowu mamy kamienie.
Co z tą trasą?
Te dwa punkty są blisko naszego parkingu, ale trzeba do nich pójść tą niebieską chyba, co właśnie ta para szła, wiesz? Bo my sobie poszliśmy tutaj i się z nimi spotkałyśmy. Oni szli tak jakby górą i tutaj jest 1 i 2, czyli... Ale groty nie ma. Aha, tu jest trójka. No, to już jest tak jakby trochę poza trasą, więc my się tam z psem nie będziemy pchać.
Mhm.
Te gryty są, te dziury gdzieś tutaj, o ile już ich nie minęłyśmy. I don't know. Nie jest nic napisane na trasie o tym, bez sensu. A powinno być, że odbijasz tutaj do tego punktu i tutaj do tego punktu, nie?
Si.
A nie ma.
No nie.
Pianka na trzy palce.
O. Tego nam było trzeba. Takie spragnionki.
Mamy dwa w jednym, wodę i cukier.
No właściwie słodzik.
Grzyb. A może orzeszka? O.
O.
Komu, komu? Nie pijesz, Prince?
Nie pijesz, nie żyjesz.
Wiesz, że prawie wlazłaś w pajęczynę?
Tak?
Głową? Pant number 1. 24. Jeszcze do zbierania.
Tylko nie tylko my takie pracowite. I zbliżamy się znowu do skałek i wody. Misulek, cieszy się? Średnio chyba. Kolejna. No.
Pant number 2.
Jakbyśmy tak od początku zbierały, pomyślały o tym, to już byśmy miały chyba pół kuponu. Pół losu. Albo losa, jak się mówi? Losu, losa. Tu gorącem buchnęło. Wyszłyśmy z lasku i od razu puf. Ile to drzewa robią, nie?
Mhm.
Trzymają temperaturę.
Biały słupek, gdzie jesteś?
Jak ktoś ma ochotę zatrzymać się w Sommarstudze, to tutaj jest cały kemping, jest około 80 miejscówek. I zaraz w pobliżu jest ta plaża, którą mijaliśmy, bardzo ładna. No i nasz parking gdzieś tam. Zeszłyśmy już z naszej trasy i mijamy właśnie kemping z takimi domkami letniskowymi. I chcemy tam troszeczkę zajrzeć do środka. Spotkałyśmy wcześniej na parkingu starszą panią, właścicielkę. Ma około 80 i od wielu lat prowadzi, już teraz niestety jej mąż nie żyje, prowadzi to miejsce. Kosztowało ich to dużo czasu i nie mogli sobie pozwolić na podróże, mimo tego, że ta pani jest bardzo za podróżami i zawsze jej się marzył kamper. No ale niestety w sezonie byli tutaj uziemieni przez gości i mogli sobie pozwolić tylko na jakiś krótki wyjazd poza sezonem i później już tak w październiku na jakieś wakacje w Hiszpanii. No a cały sezon spędzali tutaj, tak jakby można powiedzieć, pracując. No i dzięki tej opowieści jest to jeszcze bardziej ciekawe miejsce, żeby obejrzeć, co tutaj ciekawego na tym kempingu jest. Co mamy z takich dań głównych? Ramsviks räkmacka, czyli maka z krewetkami, na przykład 195 koron. Ramsviks burgare 95, czyli około 100 zł. No to takie ceny szwedzkie. Wyciągnęłam trochę informacji i na chwilę obecną, jakbyśmy chciały sobie taką mini, mini stugę wynająć dla dwóch osób, to koszt 450 koron, ale już wkrótce zaczyna się sezon wysoki i będzie to kosztowało jeszcze raz tyle. Są pokoje dwuosobowe, 3, 4, 5, 7, także zależy od wielkości. Cena zależy od wielkości i cen można sobie sprawdzić w internecie, także później to ogarniemy. Na chwilę obecną idziemy zobaczyć, jak to wszystko się tutaj prezentuje.
I zasłużone zimne piwko po naszej wędrówce. Chcąc opowiedzieć historię o tym wspaniałym kempingu, musimy się cofnąć do roku 1958, kiedy to pewna szwedzka para przeczytała ogłoszenie od rolnika, który potrzebował pomocy w ogarnięciu miejsca plażowego, które zostało zanieczyszczone przez biwakujących tam turystów. No i oni się podjęli tego zadania, oczyścili tą plażę i wpadli na pomysł, żeby postawić tam kilka śmietników, zlewozmywak z zimną wodą i z czasem od przybywających turystów zaczęli pobierać opłatę. Po kilku latach stworzyli tam też mały sklepik, w którym do dziś serwowane są świeże bułeczki. No i tam serwowali tak do dziś oczywiście popularne w Szwecji grillkorv, czyli kiełbaski z bułką i mus ziemniaczany. A później w latach 60. zbudowano jedne z pierwszych domków kempingowych, a stało się to za sprawą pewnej pary, która w niepogodę spędzali dzień i noc w namiocie i bardzo poprosili, żeby mogli przenocować w jakimś suchym miejscu i wcześniej to była taka sala telefoniczna. Dzięki temu ci właściciele wpadli na pomysł, żeby stworzyć właśnie takie małe domeczki, jak najbardziej proste konstrukcyjnie, i ich znajomy architekt podjął się tej inicjatywy i wspólnie stworzyli właśnie projekt takich prostych domków, których kilka sztuk zachowało się do dziś. Później to miejsce było cały czas rozbudowywane. Teraz jest pod opieką syna właścicieli. No i tych sztuk jest obecnie 86. Aż miałybyśmy ochotę wynająć kajaczek i trochę popływać, ale Prince już jest zmęczony, więc jeszcze chwila i będziemy wracać do samochodu. Ale dla Was, jakbyście się zdecydowali zaparkować w tym miejscu, gdzie my, i pójść sobie tą trasą, chociażby nawet tą białą, którą my poszłyśmy, warto tutaj się zatrzymać i właśnie wynająć sobie kajak. To kosztuje 100 koron, popływać, spędzić fajnie czas i później wrócić na parking, albo też wynająć jedną z tych Sommarstug. Ciekawa historia, naprawdę ciekawa historia i przemiła właścicielka, którą spotkałyśmy na parkingu i stąd się wzięło właśnie nasze zainteresowanie w ogóle tym miejscem. Od 2019 roku jest właściwie w całości samowystarczalny, jeżeli chodzi o elektryczność, bo ma tyle paneli słonecznych. 618 paneli słonecznych.
Na 86 dachach.
Dzisiaj szef kuchni poleca zupę z naszego słoika zawykowaną ogórkową. Nie było czasu na gotowanie. Ale nie miałyśmy chlebka, więc zrobiłyśmy
Rycerka kłamie, rycerka zrobiła. Wyczarowała chlebek.
taki, wyczarowałyśmy taki chlebek.
Nie ma mostu, nie jedziemy. Musimy poczekać, aż most wróci. A zabrali, bo teraz to jest kanał i przepływać będzie statek.